W dzisiejszym filmie. Już jest 2 minuty na czasie, no daj spokój. No nie, nie, no nie, no tak rozwalone auto. Dlaczego ktoś wymyślił takie punkty? Hello, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BeamNG Drive, a dzisiaj kolejny scenariusz, przed nami garażowy pojedynek. Intro brzmi tak. Rozglądaj się za punktami kontrolnymi i postaraj się zapamiętać tor, zanim za bardzo się pośpieszysz. Mamy go ukończyć maksymalnie 2 minuty, ale minuta 45 jest najlepszym czasem. No i jedziemy to pierwszy raz, także ja już nie przedłużam, jeśli wam się spodoba. Nikt o to nie błagam, ale proszę was o zostawienie łapki w górę, a jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych odcinków, a my już przechodzimy do wyzwania. Czas się odlicza i jedziemy. Start, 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 start. Okej, obstawiam, że tu mam w lewo jechać. Potem ten tor jest trochę dla mnie nieznany. A, tam był jakiś punkt kontrolny też. Okej. Musimy tu wjechać, potem wjedziemy tu. Kurde, ale to dzikie jest. A, czyli to był od razu ten punkt kontrolny tak naprawdę. Cofamy do tyłu, cofamy do tyłu. Jedziemy jakimś tutaj Peugeotem, francuskim oczywiście. Za pierwszym razem będzie pewnie trudno, ale potem zapamiętamy ten tor i będziemy się starać poprawić nasz czas. Ej, gdzie to jest? Tu jest chyba, nie? Okej. Nie? To był jednak tamten zakręt. No nie, no kurde, się człowiek zastanowi i tyle. Masakra. Dobra, jedziemy dalej. Zakręt w lewo. I ostry w lewo, moi drodzy, ostry w lewo, prosto i w prawo zakręt 90 stopni. Staramy się nie rozwalić. A teraz trochę przyspieszamy, żeby nadrobić stratę, ale jednak nie zawsze się da to zrobić. Tutaj też. Poziom trudności jest very high z tego co wiem, ale na jakiej zasadzie jest to określane, nie wiem. Tutaj teraz musimy skręcić. Teraz obstawiam, że gdzieś prosto. Nie, po prostu tu. Dobra, dobra, gaz, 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 bo czas mnie goni. Gdzie teraz? Nic nie widzę. Chyba gdzieś tu. Tam jest punkt kontrolny, no nie. Za dużo zastanawiania się, potem chyba będzie dalej, dobra. Czyli tu hop, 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 kic, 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 kic. Hamulec! Ostro.
I co dalej? Tutaj przez stację. Dobra. Teraz wyjeżdżamy, jedziemy prosto. Ostry zakręt w lewo, ale dosyć szeroki. Kolejny w lewo. O, z wjazdem. Do środka obstawiam. Ok, tu jest brama. I drugą wyjazdową. 42 punkty kontrolne, moi drodzy. To jest dużo punktów kontrolnych. Jaki to jest chaos. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj w lewo. Aha, jeszcze mi każą tu wjeżdżać z powrotem. I tam jeszcze raz wyjeżdżać. Bez sensu. Może teraz prosto. O, fajnie. Tam jest parking. Dobra, kolejna też prosto. I tak się nie da tego zapamiętać tak naprawdę, moi drodzy, no. Staram się zapamiętać, ale tyle, bo droga hamowania za długa. Wykręcamy. I tutaj teraz jazda, znowu przez stację. Punkt kontrolny na zakręcie. Tutaj wyjazd. Obstawiam, że w to będzie. Dobra, dobrze obstawiliśmy. Znowu wjazd. Co wy tak co oni tak chcą, żebyśmy tutaj wjeżdżali tak naprawdę? Ej, my już w ogóle mamy nie do pobicia ten czas, bo jedziemy 3 minuty ponad. <laughs> No nie wierzę, nie wierzę. Do tyłu. No, no, fajnie, dziękuję, dziękuję. No na pewno. Na pewno to pobijemy, na pewno. 2 punkty czasowe. Czasowe, nie tylko kontrolne, tak naprawdę chciałem powiedzieć. Okej, teraz tu jest zakręt. W ogóle zwróciłem uwagę na auto i napisane jest BAG AUGT, czyli bagietta tak naprawdę. O nie, i meta z tyłu. Nie no, minuta 45, a my zrobiliśmy w to niecałe 4 minuty, no bez szału. Musimy to powtórzyć. No i jadę jeszcze raz, teraz full skupienie i full jazda, damy radę. Pamiętajmy, że te kolejne się świecą tutaj nawet na czarny kolor. Okej. Więc spoko. Może teraz damy radę zrobić to o wiele szybciej. Jak się nie będziemy w ogóle wahać. Okej. Teraz tu i tu. Gdzie teraz? Prosto w prawo, dobra. Jadę, jadę, hydrant, uwaga. Teraz długa, prosta, zakręt. I tutaj wjazd. Fajnie, fajnie. Teraz kawałek prostej. Dobra. Tutaj wyjazd z lewej. I tu w prawo. Teraz widzimy tam ten przejazd, na którym się wcześniej zawiedliśmy. Ale teraz zobaczyliśmy go o wiele szybciej i w lewo, w lewo. Teraz obstawiam, że przez stację, dobra. Jest okej, jest całkiem nieźle.
Okej, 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 okej. Teraz chyba tu wjazd będzie, tak. I potem wyjazd, pamiętam. Dobrze pamiętam. Pierwszy raz jest o wiele lepszy niż... Nie, czy drugi raz jest o wiele lepszy niż pierwszy, pamiętajcie. Znowu wjazd i chyba tam był wyjazd od razu. O, trochę zahaczyliśmy, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Teraz tutaj prosto. Tutaj możemy trochę przygazować, bo dlaczego by nie. Tutaj ostry zakręt na parkingu. Potem dalej trochę prosto. I skręt, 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 skręt. Pamiętałem o nim chyba. Chyba. Nie. Nie, zgubiliśmy, tam był zakręt. Ale mamy dobre auto do tego. Znowu ta stacja benzynowa nas oszukuje. No ej, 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 jedź, proszę. Nie, no tu wyjazd. Już jest 2 minuty na czasie, no daj spokój. No nawet nie ukończymy tego zadania. Znowu się zawahaliśmy, no. Nie mogę, nie mogę. Ileż można, proszę was. Co to ma znaczyć? Gdzie jest kolejny punkt? Proszę mi pokazać, tu jest wyjazd. Zaraz to już w ogóle rozwaliliśmy to auto. Teraz tutaj. No nie, nie, no nie, no tak rozwalone auto. Dlaczego ktoś wymyślił takie punkty? Teraz to będziemy mieli lepszy czas, ale i tak nic nam to nie da. Patrzcie na to, tutaj zostawione parę części z auta, no nie, nie, bez sensu. I tutaj meta. Czy wyrobimy się przed 3 minutami? Nie wyrobimy się, bo driftujemy ostro. A może jednak 259 i 379 tysięcznych. Nie. Próbuję ostatni raz teraz. Mniej hamowania takiego dzikiego. Powiem wam i może coś z tego będzie. Zobaczymy sami, do czego nas to doprowadzi. Dajcie znać, czy sami też przychodzicie sobie takie wyzwanka robicie, czy nie. Chciałbym się dowiedzieć, jak wam idzie, gdy się bawicie w BeamNG Drive. Pyk, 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 pyk. Dobra. Kolejna prosta i tutaj podwójny zakręt. Tak, i tutaj w tą stronę, właśnie tak. Tutaj prosta. Tutaj w lewo wyjazd. Trochę tak pół sekundy na tym straciliśmy. Teraz prosto i tu w prawo przez prawie stację. Tu skręcamy i tutaj będzie kolejny przez stację.
Ono nie chce skręcać, gdy hamuje tak naprawdę to auto. Ale jest bardzo solidnie wykonane. W sam raz do tego wyzwania tak naprawdę, do tego scenariusza do przejścia. Oj, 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 oj. Na razie. Na razie. Miałem mówić, że dobrze, ale nie jest dobrze, bo już się zatrzymaliśmy. Nie wiem, czy podołam temu wyzwaniu w ogóle. Bo to trzeba zapamiętać sobie. Ja mam dobrą pamięć, aczkolwiek wiecie, jeszcze pamięć mięśniowa zostaje. A ta nie zawsze będzie działać. Tutaj pewnie prosto. Tutaj też tam skręt. Tutaj od razu trzeba ten zakręt. Trzeba sobie wypracować normę wchodzenia w zakręt tak wcześniej, no nie? Żeby tracić jak najmniej. No nie, no i tutaj tak hamuje, że aż dziko. Dobra, tym razem się nie daliśmy nabrać na to. Teraz tu. O, podejrzewam, że teraz też i tu. Tutaj wyjazd z powrotem. Tutaj na wprost. Tutaj wyjazd. Tędy. Wow, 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 tutaj wjazd. I tam wyjazd ostatni. Ale będziemy mieli chyba jeden z najlepszych czasów. W końcu zejdziemy poniżej 3 minut, ale tutaj właśnie nie powinniśmy mieć takiego zatrzymywania się. Moi drodzy, niestety nie zaliczę żadnego punktu, żadnej gwiazdki, ale dajcie znać w komentarzu, czy wam się udało, a w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Słyszymy się już jutro w następnym. Na razie i cześć.